Stało się. Bramy multiversum zostały otwarte. Status quo M C U zmieniło się diametralnie, zwiastując nie tylko nowe zagrożenie dla bohaterów pilnujących porządku w głównej linii czasu, ale także pojawienie się znacznie większego pola możliwości dla twórców tych filmów. Na tym etapie możesz w M C U zrobić dosłownie wszystko, włącznie z ukazaniem nam innych wersji znanych postaci, które, jak pokazał nam serial o Lokim, nie muszą być grane przez tego samego aktora, ale to szczegół, aż po możliwość opowiadania nowych historii w zupełnie innych wersjach znanego nam świata trykociarzy, bez większej obawy, że to się nie spina z główną osią fabularną. Co prawda początkowo liczyłem na to, że czwarta faza M C U będzie trochę bardziej spokojna i skupiona na pojedynczych filmach opowiadających osobne historie. Domyślam się, że wprowadzenie multiversum, które od lat jest kluczowym motywem w komiksach superhero, było tylko kwestią czasu. Raduje mnie to, bo jak wspomniałem, daje to ogromne pole do popisu, jeśli chodzi o kreatywność. Jednocześnie potencjał tego konceptu bardzo łatwo popsuć, biorąc pod uwagę dzisiejszy klimat na szczucie widzów nostalgią i robienie filmowych eventów mającymi być zarówno hołdem, jak i czasami wielkim finałem cykli, które trwają od dekad. Idea, że znanych nam bohaterów może być tak naprawdę multum, to istny raj dla tych chcących tworzyć coś w rodzaju fanfików i właśnie dlatego absolutnie mnie nie dziwi, że trzecia część Marvelowej trylogii o Spider-Manie w wykonaniu Toma Hollanda, która miała być pierwszym kinowym filmem dotyczącym tematyki wieloświatów, opiera się na pomyśle, który brzmi bardzo jak fanfic. Konkretniej na pytaniu, a co by było, gdyby Spider-Man Hollanda spotkał się z innymi odtwórcami roli Człowieka Pająka? No nie wiem jak wy, ale mi to brzmi jak klasyczny koncept fanfiku, w czym oczywiście nie ma nic złego, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Chodzi mi o to, że nigdy nie sądziłem, że istnieje nawet cień szansy, aby zobaczyć coś podobnego na wielkim ekranie. Tak, pamiętam o istnieniu Into the Spider-Verse, ale do niedawna myślałem, że tak zwariowany i dziwny koncept jak multiversum będzie działać tylko w wersji animowanej, że tylko w taki sposób widownia to kupi, a tymczasem ktoś postanowił zrobić coś podobnego, tylko że w wersji live action.
Bowiem w Spider-Man No Way Home lub Spider-Man bez drogi do domu mieli zawitać zarówno Tobey Maguire, jak i Andrew Garfield, czyli gwiazdy poprzednich filmów o Spider-Manie. Na długo przed premierą tego filmu ten fakt był uznawany za plotkę, ale mimo to momentalnie podsycił wyobraźnię fanów. Do tego stopnia, że przedpremierowe dyskusje na ten temat opierały się niemal wyłącznie na rozkminianiu, czy to faktycznie prawda, czy to w ogóle jest możliwe, czy naprawdę zobaczymy tą dwójkę z Hollandem u boku. Nie dziwię się temu ani trochę, bo zapewne wizja trzech Spider-Manów, na których przygodach wychowały się pokolenia, abstrahując od jakości poszczególnych filmów z nimi, to wręcz mokry sen fanów. Sam przyznam, że mimo moich mieszanych odczuć wobec filmów Raimiego i raczej niechęci do filmów Marka Webba, była to idea, która bardzo mnie zainteresowała. Pomijając już to, że mieli tam się pojawić złoczyńcy z poprzednich filmów ze Spider-Manem. Serio, gdyby ktoś jakieś dziesięć lat temu powiedziałby, że dostaniemy tego typu crossover, wyśmiałbym go, bo uznałbym, że to jest po prostu niewykonalne, ale jednak, jak widać, doczekaliśmy się czasów, gdy to jest jak najbardziej wykonalne. W pewnym sensie jest to coś nowego w kontekście kina Marvela i w sumie trochę kina superhero, bo do tej pory, przynajmniej na wielkim ekranie, nie liczę tutaj kryzysu na nieskończonych ziemiach od C W, nie dostaliśmy takiego międzyfranczyzowego crossovera. Akurat w moim przypadku nie chodziło o nostalgię, chociaż na pewno jakieś tam resztki sentymentu mam, ale o sam fakt, że multiversum daje takie możliwości. Z drugiej strony moje obawy co do jakości tego filmu wzrastały z czasem, ponieważ zdawałem sobie sprawę, że wszyscy tak bardzo trąbili o potencjalnym występie Maguire'a i Garfielda, że nie było za bardzo pola do dyskusji na temat Pająka Hollanda, a przecież to powinien być mimo wszystko jego film. W związku z tym przestraszyłem się wizji, że No Way Home będzie po prostu festiwalem gościnnych występów znanych postaci, a nasz Tomuś zostanie odstawiony na bok, a to byłoby dość słabe. Poza tym tak duża ilość cameosów wzbudzała we mnie obawę, że ten film to będzie jeden wielki bałagan bez ładu i składu, a jak na razie tylko bracia Russo udowodnili, że są w stanie zrobić naprawdę koherentnie dobre filmy z tak dużą ilością postaci. Tymczasem Jon Watts, czyli reżyser poprzednich Spider-Manów, no raczej z tego nie słynie i to jeszcze bardziej podsycało moje obawy. Na szczęście otuchy dawała mi myśl, że w sumie podobnie sądziłem o Into the Spider-Verse, a jednak okazało się, że był to film rewelacyjny, więc było widać, że to wbrew pozorom mogło się udać. No więc ostatecznie muszę stwierdzić, Że tym razem też się udało. Może nie tak perfekcyjnie jak Into the Spider-Verse, bo jednak jest dość ewidentne, że wykonanie tamtej animacji jest w wielu aspektach lepsze, niemal bezbłędne, ale mimo wszystko No Way Home okazało się zaskakująco satysfakcjonującym filmem, choć nie pozbawionym swoich problemów, ale których na szczęście nie ma znowu tak dużo, jak można byłoby sądzić. Ale zaczynając po kolei, rozpoczynamy w tym samym momencie, w którym zakończył się Far From Home. Pomimo tego, że zły mistrz iluzji Mysterio teoretycznie został pokonany, udało mu się odnieść jedno znaczące zwycięstwo. Rozpowszechnił wśród ludzi wiedzę, że Spider-Man to tak naprawdę Peter Parker, co naturalnie dodaje naszemu młodzieńcowi cały worek nowych problemów. I to taki dość ciężki, tak z co najmniej trzykilogramowy. Początkowo Peter stara się jakoś zachować zimną krew i starać się robić to, co zawsze, nie zwracając uwagi na nowe okoliczności. Ale dość szybko orientuje się, że na dłuższą metę tak się nie da i trochę trudno to olać zupełnie, zwłaszcza w momencie, gdy ludzie zaczynają cię oblewać farbą, którą trudno zmyć. Wobec tego nasz pajęczy uczeń przypomina sobie, że żyje w cudacznym świecie, gdzie fioletowe typy wypstrykują połowę wszechświata i gdzie magia jest na porządku dziennym. A kto w pobliżu zajmuje się magią? Doktor Strange, rzecz jasna. Nasz magiczny doktorek zgadza się pomóc Peterowi oczyścić jego imię za pomocą zaklęcia, które ma wymazać ludziom pamięć o jego podwójnej tożsamości. Sęk w tym, że Peter nadal jest dość młody i nierozgarnięty, a jego wątpliwości, czy aby na pewno chce, by wszyscy o tym zapomnieli, doprowadzają do tego, że zaklęcie nie dość, że nie działa, to jeszcze otwiera furtkę innym złoczyńcom z multiversum, aby wejść do świata M C U. Ten świat i tak ma już popęczki cudacznych ludzików, zatem wypadałoby odstawić nieproszonych gości do domu, co rzecz jasna leży w interesie tutejszego Petera. Powiedzcie mi, czy tylko ja mam to skojarzenie, ale cały ten motyw, że Peter prosi o pomoc doktorka Dziwnego w wymazaniu ludziom pamięci dla swoich celów osobistych, bardzo przypomina mi fabułę One More Day. Wiecie, tej historii, która jest uznawana za najgorszą opowieść o Spider-Manie, która zniszczyła małżeństwo Petera i M J i która dopiero od niedawna jest odkręcana. No nie wiem jak wy, ale ja widzę tu sporo analogii, nie wspominając o samym zakończeniu, ale nie wyprzedzajmy faktów. Nie mogę tego powiedzieć jednoznacznie, ale to byłoby dość ciekawe, że twórcy mieliby oprzeć się tak mocno na tak niesławnym komiksie. Na całe szczęście tutaj rozegrano to o wiele lepiej, Przynajmniej w pierwszym akcie, bo o zakończeniu wspomnę jeszcze. Raz, że nie ma tu żadnych deali z szatanem, a dwa, że o ile w komiksach nikt nie starał się ganić Petera za ten nieszczęsny pakt, bo wszyscy stracili pamięć, włącznie z Peterem, więc nie mieli jak, tak tutaj często jasno i wyraźnie jest wspominane, że no sorry Peter, ale zwaliłeś i to dość mocno. Co szanuję i ładnie pokazuje, że Spider-Man zawsze był postacią, która często powodowała trochę ambarasu, kierując się dobrymi intencjami. Jeśli chodzi o początek tego filmu, nastawił mnie całkiem pozytywnie i chociaż mym zdaniem cały motyw niechęci społeczeństwa do Petera przeprowadzono trochę na skróty i trochę zbyt powierzchownie, to zapowiadało się na to, że moje obawy dotyczące małej roli Hollanda mogą okazać się bezzasadne. W sumie pierwszy akt to życiowa typowa dla dwóch poprzednich filmów z tą inkarnacją Spidermana. To jest całkiem interesujące zobaczyć przyziemne konsekwencje ujawnienia tajnej tożsamości i tego, jak tak młoda osoba musi radzić sobie z tak trudnym okresem w życiu. Co prawda mogłoby być tego trochę więcej, a film mógłby się w ten temat bardziej wgryźć i trochę ograniczyć humor z tym związany, no ale nie oszukujmy się, to jednocześnie ma być wielka zabawa konceptem wielu światów. Zatem po jakimś czasie cała ta życiowa odchodzi na bok, a w zamian dostajemy tu festiwal aktorów z poprzednich filmów. Alfred Molina jako doktor Octopus, Willem Dafoe jako Zielony Goblin, a nawet Jamie Foxx jako Electro. Innymi słowy, mamy tu całą galerię starych znajomych w ikonicznych dla siebie rolach. Nie będę udawał, że było inaczej, chociaż mam pewne zastrzeżenia co do tego pomysłu, jarałem się na widok większości z nich. Wydaje mi się, że nawet nie chodziło tu o nostalgię, bo mam sporo problemów ze starymi filmami o Spider-Manie i nie jestem jakimś ich wielkim fanem, ale sama idea zobaczenia takiego fanfiku w sumie na wielkim ekranie jest bardzo ekscytująca. Jeszcze bardziej ekscytujące jest to, że mało kto z tych aktorów wyszedł ze swojej aktorskiej wprawy. Molina cały czas jest cudowny w roli Doc Ocka, Willem bawi się jak dziecko w piaskownicy na planie i każdy moment z nim to czyste złoto i przy okazji naprawdę cieszę się, że pozbyto się tutaj jego kostiumu z pierwszego Spidermana Raimiego, który tak, był cudownie idiotyczny i właśnie za to go uwielbiam, ale akurat pan Dafoe posiada tak charakterystyczną mimikę twarzy, że nie potrzebuje żadnej cudacznej maski, aby wywołać przerażenie i jednocześnie respekt. I ku mojemu zaskoczeniu, o ile nie byłem fanem Electro w The Amazing Spider-Man dwa, tak tutaj jest to pierwszy raz, gdy serio kupuję jego postać. Może nie prezentuje takiej klasy jak Molina i Dafoe, ale ewidentnie pokazuje, że od samego początku było go stać na więcej niż to, co nam przedstawił w nieszczęsnym drugim Amazing Spider-Manie. Fakt, to nie do końca jest ta sama postać jak w tamtym filmie, ale nie sądzę, żeby był to jakiś wielki problem, bo w końcu tamten film ssał, więc who cares?
Chociaż jak zastanowisz się dłużej nad tym, jak przedstawienie tych villainów w tym filmie zazębia się z tym, jak się zachowywali w starych filmach, to dostrzeżesz tu sporo głupotek i nielogiczności, ale ja akurat nie należę do tych ludzi, którzy czepiają się takich szczegółów. Doceniam też zmianę jego wyglądu, który jest znacznie bliższy jego klasycznemu kostiumowi, chociaż nie jest idealnym odtworzeniem, a szkoda, bo Marvel ostatnio coraz mniej się wstydzi tych klasycznych kostiumów. Poza wspomnianą trójką mamy tu też Sandmana, który akurat mym zdaniem nie był szczególnie interesujący i trochę zmarnowano jego potencjał w mych oczach, co też jest sporą szkodą, bo był najlepszym elementem klęski, jaką było Spider-Man trzy. I uważam, że gość ma naprawdę spory problem w znalezieniu sensownej motywacji, aby tu być. No i jest jeszcze Lizard, którego mogłoby nie być. Nie, serio, nie gra on właściwie żadnej roli i jest tu głównie po to, aby trochę powarczeć. Cały film mógłby się bez niego obejść, no ale hej, jak mają być wszyscy, to wszyscy, co? Jedna z moich głównych obaw przed premierą była taka, że ci wszyscy złoczyńcy pokażą się tu tylko na moment, żeby powiedzieć widowni siema, dawno się nie widzieliśmy, co nie? I w sumie tyle ich będzie i nie będą grać dużej roli, a cały film będzie przypominać jakiś serial z formułą potwora tygodnia, gdzie po kolei łapiesz pojedynczych, nieproszonych gości. Do pewnego stopnia tak jest, ale poza Sandmanem i Lizardem reszta jak najbardziej ma tu sporo do roboty i ma nawet coś w rodzaju swoich wątków. Uwielbiam wszystkie ich interakcje z Hollandem, nawet jeśli często opierają się na przypominaniu starym fanom tego, co było kiedyś, ale wbrew pozorom nie ma tego tak dużo. I chociaż doceniłbym jeszcze bardziej przedstawienie jakichś nowych złoczyńców, tak przyznam, że to bardzo ciekawe zobaczyć, jak znani nam już vilani dogadują się z inną, współczesną wersją Spidermana i reagują na to, jak zupełnie innym światem jest całe M C U, chociażby pod względem technologicznym, co całkiem trafnie pokazuje moment, gdy Peter za pomocą swojego specjalnego stroju z Infinity War przejmuje kontrolę nad mackami Oktopusa. Niby drobny moment, ale ukazuje on spory plus takich spotkań zupełnie różnych postaci, które znamy. To bardzo miłe, że postanowiono odrobinkę ruszyć mózgownicą i pomyśleć nad tym, jak te postacie będą reagować na siebie i zupełnie nowe otoczenie, nie polegając tylko na samym fakcie, że znani nam bohaterowie spotykają się razem. Właśnie takie crossovery lubię najbardziej, takie, które korzystają z możliwości tego konceptu. Właściwie jest tylko jedno cameo, które wydaje mi się zbędne, a mowa tu o pojawieniu się na początku Matta Murdocka, czyli Daredevila. Pojawia się on tylko w jednej scenie, która tylko i wyłącznie pokazuje, że jest i tyle, nie pełni on żadnej roli.
Rozumiem, że i tak postaci jest tu multum i może nie chciano dodawać większej ilości grzybów do tego barszczu, ale było to takie krótkie i nie wnosiło nic, że równie dobrze mogłoby go tam po prostu nie być. Jestem też trochę rozczarowany brakiem Venoma w wykonaniu Hardego Tomusia, który pojawia się tylko w scenie po napisach, po czym wraca do swojego świata i w takim razie nie wiem, po co w ogóle go tam sprowadzili, skoro i tak zaraz miał wrócić. Ale okej, jak mówiłem, to jednak jest film event, postaci i tak jest tu od wafla i jeszcze więcej, zatem może po prostu to byłoby za dużo. Na szczęście to podejście nie dotyczy wspomnianych wyczekiwanych idoli fanów, czyli dwóch Spider-Manów, którzy fakt pojawiają się niemalże pod koniec i troszkę szkoda, że poświęcono im zaledwie minimum uwagi, ale jednocześnie skłamałbym, gdybym stwierdził, że nie jarałem się na ich widok, co akurat w moim przypadku jest zaskoczeniem, bo nigdy nie przepadałem za tymi aktorami, ale tutaj jakimś cudem byłem w stanie ich w pełni kupić i autentycznie uważam ich za jeden z lepszych elementów filmu. Nigdy nie sądziłem, że kiedykolwiek zobaczę ten iście fanowski koncept spotkania kinowych Spider-Manów. Każdy z nich miał potencjał bycia Benem Parkerem z Into the Spider-Verse, bo widać, że obaj są już nieco starsi i przeżyli już dużo w życiu i doceniam, że Garfield ma tu coś w postaci mini-arku, ale niestety żaden z nich nie dostaje tyle czasu co Ben i sądzę, że można z tej dwójki wycisnąć znacznie więcej. Ale bazując na materiale, który im dano, wciąż uważam ich występ za całkiem satysfakcjonujący. Jestem pod wrażeniem, że tak dobrze udało się ukazać różnicę między tą dwójką i bardzo fajnie pokazano, że mimo bycia w dużej mierze inną wersją tej samej osoby, każdy z nich posiada trochę swoich indywidualnych cech, których nie zobaczysz u drugiego. Manieryzmy i wręcz tiki nerwowe Garfielda ładnie kontrastują ze spokojem i pociesznością Maguire'a. Ten kontrast podkreśla także to, jak indywidualnym Spider-Manem jest Holland. I właśnie dlatego uwielbiam ten jeden moment, gdy zwraca on uwagę, że zarówno Garfield, jak i Tobey średnio umieją współpracować, bo w ich świecie nie ma Avengersów, zatem nie mieli okazji być częścią większej ekipy. Kocham też inne drobne momenty, jak ta rozmowa na temat sposobu strzelania pajęczyną z rąk u Tobiego, moment, gdy Garfield ratuje M J, co jest dość ciekawym odniesieniem do nieudanego ratunku Gwen Stacy w jego ostatnim filmie. Wiecie, tego typu pomniejsze rzeczy. Owszem, zdaję sobie sprawę, że większość z tego to czysty fanserwis, ale mym zdaniem są to momenty zaskakująco przemyślane. Nie odniosłem wrażenia, że te postacie są tu tylko po to, aby się pokazać na chwilę, albo żeby być w tle niczym te wszystkie awatary graczy w Ready Player One.
Czuć, że ktoś faktycznie pomyślał nad tym, jak wyglądałyby interakcje między nimi i jest to podejście, które bardzo lubię i cieszę się, że twórcy nie poszli tu aż tak bardzo na łatwiznę. A skoro o tym mowa, widziałem w umieszczeniu znanych nam pająków możliwość pójścia na łatwiznę w postaci skupienia się tylko na nich, a nie na Spider-Manie autorstwa Hollanda. Na całe szczęście te wszystkie obawy, które przybyły do mnie na długo przed premierą, ostatecznie okazały się być bezzasadne. Jakimś cudem, mimo natłoku postaci i motywów, film nadal nie traci go z oczu. I to wciąż jest film o nim. Wszystko wciąż kręci się wokół niego. I to jest ogromny plus. I nawet nie wiecie, jaką czułem ulgę po seansie. Niemniej w sumie do dziś toczą się dyskusje na temat tego, w jaki sposób Peter w wykonaniu Hollanda został tu przedstawiony. Dość wielu ludzi ma zastrzeżenia wobec jego zachowania oraz wielu decyzji, które podejmuje. Jak na przykład sam motyw pójścia do Strange'a, żeby zrobić ludziom w sumie pranie mózgu, czy wątek jego chęci uleczenia villainów z ich przypadłości i nie wysyłania ich od razu do swoich światów, ponieważ posiadł on już świadomość, że większość z nich zwyczajnie zginie. Dla wielu są to decyzje głupie, naiwne i wręcz poza charakterem Petera. Powiem tak, w jakimś stopniu mogę tym ludziom przyznać rację, że są to decyzje głupawe, ale wiecie co? Większość z tych rzeczy nawet mi nie przeszkadza. Czasami wręcz przeciwnie, są one w dużej mierze zgodne z moim wyobrażeniem tej postaci. Być może tylko ja tak to widzę, bo w końcu komiksowych herosów można interpretować różnie, ale w moich oczach Spider-Man zawsze był takim, jakby to nazwać, beznadziejnym idealistą i osobą skrajnie przejmującą się cierpieniem bliskich mu osób. Jasne, to w dużej mierze jest wada tej postaci, ale jednocześnie była to cecha, która zawsze kojarzyła mi się z Peterem. Ba, uwielbiam ten motyw w komiksach Marvel Zombies, gdzie jest to wyśmiewane w jednej śmiesznej konwersacji, gdzie zombie Tony Stark orientuje się, że cała ekipa zombiaków w trykotach jadła mięso bez niego, poznając to po zachowaniu Spidermana, który zawsze płacze, jak jedzą kogoś niewinnego. I właśnie dlatego kompletnie mnie nie dziwi ten motyw z odkręcaniem szaleństwa złoczyńców. Jestem w stanie pełni kupić, że Peter tak by to zrobił. Zawsze widziałem go też jako postać wręcz patologicznie starającą się dbać o dobro swoich przyjaciół, co często kończy się sznurkiem głupawych decyzji. Jak najbardziej wierzę w to, że Peter, który swoją drogą w tej wersji nadal jest dość młody, byłby w stanie podjąć tak durną decyzję jak masowe pranie mózgu tylko dlatego, żeby wszyscy zapomnieli o jego podwójnej tożsamości i żeby poprawić życie swoim przyjaciołom, którzy też ucierpieli na tej sytuacji. Tak, to niezbyt rozsądne, ale pragnę zauważyć, że film sam zwraca na to uwagę, W momencie, gdy Strange sam mu mówi, ale wiesz, że mogłeś po prostu zadzwonić. Rozumiem, że nie każdy przepada za taką charakteryzacją, ale mi to nawet pasi i nie mam z tym tak dużego problemu. Z czym mam już trochę większy problem, to zakończenie, wobec którego mam bardzo mieszane uczucia. Ogólnie cały film kończy się tak, że jednak to zaklęcie mające wywołać amnezję jest potrzebne, bo ściany multiversum pękają, ponieważ powody, a Peter postanawia odwalić One More Day na pełnej i prosi Dziwago o usunięcie pamięci o nim ze świadomości ludzi. Wliczając w to M J, Neda i zapewne innych bohaterów, których spotkał na przestrzeni poprzednich filmów. Teraz tak, widzę tu pewne elementy, które jestem w stanie jakoś docenić. Jestem w stanie jako tako kupić Petera, który znowu, jak to ma w zwyczaju, za bardzo dba o dobro innych i postanawia nie przypominać przynajmniej na razie swoim przyjaciołom o swoim istnieniu. W sumie ma to trochę sens z logicznego punktu widzenia, bo mym zdaniem byłoby to trochę głupie, że M J od tak przypomniałaby sobie jego osobę. Raczej w tej chwili uznałaby go za wariata. Poza tym mam wrażenie, że to trochę wpisuje się w przesłanie filmu, aby nie iść na skróty i nie korzystać z łatwych rozwiązań, a kiedy próbujesz zrobić coś od razu, bez szczególnego pomyślunku, to może się źle skończyć. Jestem w stanie zaliczyć to na plus, serio, ale im dłużej myślę nad ideą tego zakończenia, tym coraz bardziej przestaje mi się ono podobać. Mój główny problem jest taki, że cały ten pomysł z masową amnezją wyrzuca wszystkie dotychczasowe relacje Petera za okno. Nie jestem w stanie zrozumieć celu tego zabiegu. W sensie tutaj okazuje się, że w zasadzie dwa poprzednie filmy o Hollandzie to tak naprawdę jedno długie origin story, a tutaj pod koniec staje się bliższy jego klasycznemu komiksowemu odpowiednikowi. Zmuszony jest on mieszkać w zwyczajnym byle jakim mieszkaniu, sam jak palec, i kreuje on sobie nowy kostium niemal identyczny do tego ze swoich pierwszych komiksowych historii. Przyznaję, że mnie to zaskoczyło i nawet jest to fajne mrugnięcie okiem, ale nadal ja się pytam, czy aby osiągnąć to status quo serio musieli wyrzucić wszystko, co było do tej pory? Może to nie jest tak złe jak fabuła One More Day, ale efekt rozczarowania, a nawet zniesmaczenia jest trochę podobny. To trochę wygląda, jakby nagle do pokoju scenarzystów wbili Joe Quesada i Dan Didio, krzycząc, że Spider-Man musi być sam, bo tylko wtedy jest cool. Wiecie, ja też miałem początkowo problem z tym, że ten Spider-Man jest odrobinkę za mocno powiązany z innymi postaciami M C U, ale z czasem przestało mi to przeszkadzać, a w szczególności po tym filmie przekonałem się, że to był właśnie ten jeden element mocno wyróżniający tego konkretnego Spider-Mana. Zabieranie mu tego wygląda jak spełnienie marzeń kogoś, kto bardzo nie lubił tej inkarnacji pajęczaka. Ostatecznie to zakończenie jest dość sporą plamą na jakości tego filmu.
Gdyby było one inne, to uznałbym ten film za nawet świetny, a tak to jest tylko dobry. Na tym etapie trochę trudno mi się jarać potencjalnymi kolejnymi filmami z tym bohaterem, bo trochę trudno mi sobie wyobrazić, w jaki ciekawszy sposób pociągną postać Petera dalej. Odhaczmy jeszcze jedną rzecz. Ten film wizualnie jest bardzo, ale to bardzo nierówny. Zdarzają się tu sceny akcji, które są całkiem spoko, jak walka Spidermana z okiem na moście, albo jego potyczka ze Strange'em w lustrzanym wymiarze, która wygląda kapitalnie. Mam szczerą nadzieję, że w Multiverse of Madness dostanę tego więcej. Niestety większość scen akcji, a w szczególności finał, może nie wygląda jakoś nieprawdopodobnie źle, ale ich najgorszym elementem jest to, że dzieją się one w nocy, a noc ma to do siebie, że nic nie widać, przez co trudno mi się wczuć w ten całkiem emocjonujący finał, kiedy ja ledwo widzę, kto gdzie jest. Jestem prawie pewien, że chodziło tu o zasłonięcie jakości efektów specjalnych. Nie dziwię się, bo oglądałem trochę fragmentów z poprzednich filmów o Spider-Manie i nie sądziłem, że to możliwe, ale jakimś cudem efekty specjalne w tak starusieńkich filmach są o niebo lepsze niż efekty w tym współczesnym filmie. To jest normalnie ewenement. No ale cóż, najwyraźniej machina M C U już dawno jest na takich obrotach, że trudno się skupić na dopieszczeniu szczegółów. Podsumowując, No Way Home z pewnością jest znacznie lepszym filmem niż pierwotnie przewidywałem. Spodziewałem się powtórki z Ready Player One i festiwalu gościnnych występów dla samych gościnnych występów bez szczególnego pomyślunku, a zamiast tego dostałem całkiem solidny hołd dla postaci Człowieka Pająka, zarówno obecnego, jak i jego wcześniejszych wcieleń. Tylko odrobinkę podlany nostalgią, ale który o dziwo nie korzysta z niej bezmyślnie przez większość czasu. Jednocześnie nadal trudno mi go nie porównywać do Into the Spider-Verse, z którym wbrew pozorom dzieli wiele wspólnych cech i mimo wszystko w bezpośrednim starciu animacja od Sony wygrywa w przedbiegach. Chociaż doceniam No Way Home, to jednak nie wywołał u mnie nawet połowy tego zachwytu, który mnie nawiedził podczas oglądania Spider-Versum. Z drugiej strony w dużej mierze to jest kolejny film event, więc być może powinniśmy oceniać go na odrobinkę innych zasadach, tak jak Infinity War i Endgame. Nie wszystko tu zagrało idealnie, szczególnie zakończenie, i nie jest to nawet czołówka M C U, ale wciąż uważam, że jest to po prostu dobry, solidny film, na którym najwięksi fani Spidermana powinni bawić się przednio jak dzieci na placu zabaw. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dziękuję wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!